Cześć winiarze, chcę, żebyśmy wspólnie spróbowali wino. W języku fachowym nazywa się to degustacją, ale jakbyśmy tego nie nazwali, tak wszystko zmierza do tego, żebyśmy się wina napili. A po co te przymiarki, te próby i degustacje? Po to, żeby wydłużyć proces, oddać mu należny winu czas i pobudzić zmysły. Wszystkie zmysły uczestniczą w procesie oceny wina, łącznie z procesem słuchu, wbrew pozorom, bo w chwili, kiedy otwieramy butelkę, ten, to wyjęcie korka albo nalanie wina i ten przepiękny dźwięk wlewanego napoju do kieliszka pobudza naszą wyobraźnię. Tak więc słuch. Drugi, wzrok. Oceniamy klarowność wina i oceniamy jego barwę. Mam w kieliszku wino białe, przy czym białe jest absolutnie słowem umownym. Wino białe nie jest, ma kolor bardzo jasnej słomki, bywa seledynowe, bywa bardzo jasne, bywa ciemniejsze. Z upływem czasu będzie ciemniało. Nie ruszam jeszcze kieliszkiem i wącham, czy wino nadaje się do spożycia. Bo jeśli jest przekorkowane, jeśli towarzyszy zapachowi jakiś nieprzyjemny, bardzo degradujący wino zapach, absolutnie je odkładamy, a zdarzają się choroby korka. To wino jest czyste, więc wącham pierwszy, pierwsze westchnienie, pierwszy wdech, że tak powiem, ocenia wino zamknięte, wino, które jeszcze nie ujawniło wszystkich swoich walorów. Dopiero poruszenie wina w kieliszku, nadanie mu o, takiego ruchu sprawnia, sprawia, że wino zaczyna się dotleniać. Dotlenianie, wpuszczanie tlenu do kieliszka służy temu, aby ujawniło ono swoje walory, które były zamknięte w butelce przez dość długi czas. Wąchamy je drugi raz i ono jest zupełnie inne. I zapewniam Was, że podczas tej, podczas picia tego wina, podczas całej biesiady, która jest przed nami, te zapachy będą się zmieniały, bowiem wino będzie ujawniało coraz więcej swoich walorów. To jest bardzo piękne. Wreszcie usta. Usta. Bierzemy niewielki łyk i rozcieramy je na języku i na e, przednim podniebieniu z odrobiną powietrza. Po to, żeby w dalszym ciągu dostało ono powietrza i ujawniło to, o czym mówiłem przy, e, przy zapachach. <clears throat> Teraz smakujemy to, co w winie jest szczególnego. Owoce. W białych winach to będą najczęściej owoce tropikalne, ale często i jabłko, brzoskwinia, dziesiątki rzeczy, grzanka, chleb, trawy, trawy świeże, trawy skoszone w przypadku Sauvignon Blanc i tak dalej, i tak dalej. Przy tym nie będziemy się rozwodzić. Możemy też spróbować mineralność, coś szczególnego, podłoże nam się ujawni winnicy, a z której to wino pochodzi, czy regionu, z którego to wino pochodzi. Wino białe z upływem czasu będzie ciemniało, wino czerwone z upływem czasu będzie jaśniało. Po barwie możemy też e, sprawdzić, czy wino jest stare, czy wino jest leciwe, czy też zupełnie młode. Kieliszek polecam, aby był z cienkiego szkła, bo o wiele e, lepiej widać, jak na przykład układają się łzy na kieliszku. Łzy, czyli naturalny, przefermentowany cukier, który na kieliszkach pozostawia wspaniałe, regularne zacieki. Po ich sile, po ich regularności możemy poznać e, intensywność e, tego wina. Wiemy już wszystko, drodzy Państwo, spróbowaliśmy tego wina. Drugi łyk, który oprzemy na tylnej części e, języka, pozwoli sprawdzić jego długość tak zwaną. Jak długo pozostanie ono w naszej pamięci, to jest pamięć emocjonalna, która pozwoli nam w przyszłości wybrać to wino już z pełną świadomością tego, co czujemy i że wybraliśmy słusznie to, co jest bliskie naszym zmysłom. Najlepszego.